Po odnalezieniu podejrzanych paczek i powiadomieniu władz, załoga statku zaspawała otwór, by jednostka mogła wejść do portu.
El problema que tenemos cuando estamos buceando en este tipo de barcos es que hay alguna aspiración encendida y nos pueda succionar.
Sęk w tym, że może powstać próżnia, która mogłaby nas wessać. To największe zagrożenie.
Ese es el mayor peligro que tenemos.
Dla bezpieczeństwa załoga sprawdza, czy silniki i urządzenia są wyłączone, z wyjątkiem szlifierki kątowej.
Ay, ay, ahora.
Jak?
Todo esto, ¿eh?
Zabierzemy je.
Vamos a llevarlo. Son 16 mochilas.
Jest 16 plecaków. Ta była na widoku. Ciekawe, co znajduje się w trudniej dostępnych miejscach. Pomiędzy otworami wentylacyjnymi jest lina.
Hay dos cabos, uno azul y otro creo que es blanco.
Dwie, niebieska i biała.
No podemos ver lo que hay.
Nie widać, co tam jest, coś czarnego.
Parece que hay algo negro. Los cabos están muy nuevos.
Liny nie wyglądają na starsze niż 5 lat. Są w idealnym stanie.
No parece que lleven esos 5 años ahí. No, los cabos están perfectos.
Albo więc usuniemy kratę, albo łomem podważymy blachę i zajrzymy do środka.
Entonces, o se abre la rejilla y está mirando, o con una pata cabra intentamos quitar una chapa que hay soldada, a ver si te da opción a mirar.
Tam może być więcej takich plecaków.
Son todas la misma partida.
Wszystkie pochodzą z tej samej partii. Ile zostało? 5?
5 que ya van para allá bastante.
Tak. Lotnisko Barajas, Madryt. Na prześwietleniu celnicy zauważyli w walizce niedozwoloną żywność. Pasażerka pomyliła bagaż, teraz czekają na prawowitego właściciela.
Muy buenas.
Witam.
¿De dónde vienen?
Skąd pan przybył? Z Peru.
De Perú.
Z Peru?
Pase por aquí conmigo, si es tan amable.
Tak. Proszę ze mną.
Señor, ¿qué lleva?
Co pan przewozi?
No se puede meter, mire, no se puede introducir fruta, ni vegetales, ni plantas, ni semillas, ¿sabe usted?
Ziemniaki i owoce. To niedozwolone. Jest zakaz wwożenia owoców, warzyw, roślin i nasion.
Todo esto no se puede introducir.
Takie produkty wymagają świadectwa fitosanitarnego. Tylko tak można się bronić przed szkodnikami i zarazami.
¿Esto qué son?
A to co? Uluko.
Esto es un tipo de patata, ¿no?
To odmiana ziemniaków?
Sí, claro. Esto es carne, ¿no?
Tak.
Y unas salchichas, chorizo.
A tu mięso? Kiełbaski. Wieprzowe? Dla siostry.
Vale. Es un maíz negro. ¿Esto qué, cómo se llama?
Czarna kukurydza. Z Peru do chiczy. Chicha to mięso, prawda?
A la carne, ¿no? La chicha es la carne, ¿no? Sí.
Nie, napój.
Ah.
Chicha es una bebida, ¿eh?
To napój?
La chicha en mi pueblo es la carne.
U mnie tak mówią na mięso. To nie frywolna wymiana kulturowa, tylko poważna sprawa.
Tiene un acta de aprehensión.
Chce pan być zatrzymany? Skądże? Powiedziano mi, że może to przejdzie.
Claro, si pasa, pasa, y si no, probamos, ¿no?
I próbował pan? Tak. Straż zauważyła.
Suerte. El guardia se da cuenta.
Owoce i mięso zostaną przekazane do utylizacji.
20 kilos casi.
Prawie 20 kg. Kolejny dodatek do ponad 5 ton żywności, którą przejmuje się każdego roku na tym lotnisku. Lotnisko El Prat, Barcelona. Po zmianie koszulki, by zmylić straż, podejrzany o przemyt próbuje przejść odprawę celną bez identyfikacji.
Iba mirando para abajo.
Opuścił głowę.
La maleta que él intentaba sacar se queda retenida aquí en la aduana, esperando a que mi compañero acompañe al pasajero y traiga el resto de las maletas.
Walizka, z którą chciał wyjść, jest w urzędzie celnym. Czekam na wsparcie, żeby eskortować pasażera. Z jakiegoś powodu podejrzany porzucił swoje walizki.
¿Las dos?
Dwie? Tak.
Muy bien, vamos.
Dobrze, idziemy.
Amigo, camiseta verde, ¿no?
Proszę pana. Zielony t-shirt.
Ya está. ¿Te la has cambiado?
Przebrałem się. Ach tak. To chyba nie jedyna zmiana.
Lleno de bolsas de plástico probablemente, ¿no?
Plastikowe torby. Prawdopodobnie. Spakował wszystko, co interesujące do jednej walizki. To mogła być jego strategia.
Amigo,
Możesz podać mi tacę?
me da una bandeja conmigo.
To papierosy, nic więcej.
¿Y esto?
A to?
¿Qué es? De otra maleta, ¿no?
Nie pańskie, co? Co to jest?
Le quitan esta, ¿vale? Y le ponen una de vuelos nacionales o, vamos, de aquí de Europa.
Biorą to, a potem lecą lotem z Europy.
Pero vamos.
Nowe, nieużywane.
Nueva, sin poner.
Ma nawet to coś do zdejmowania.
Está, vamos, nueva, ¿eh? Incluso hasta lo de para despegarlo y todo. No sé de dónde las conseguirán o cómo las conseguirán, pero
Nie wiem, skąd oni je biorą.
La encontré aquí.
Znalazłem tutaj.
la llevaba ya escondida dentro.
To po to, by zmylić straż i skaner.
Y aquí lo que traen es, le meten cartón para que no se vean los cartones de tabaco.
Wkładają tekturę, żeby papierosy były niewidoczne, ale i tak można je dostrzec.
Cuesta un poquito más, pero se ve.
Podaj mi kolejną tacę.
Compi, pásame otra bandeja cuando pueda. 18 cartones y 8 paquetes, ¿vale?
18 kartonów i 8 paczek. Proszę paszport.
Déjame tu pasaporte, ¿vale?
Szacunkowa wartość przemytu to 900 euro. 100 więcej, a byłoby to poważnym przestępstwem.
En este caso, lo que se le hace es incautarle la mercancía y ponerla a disposición de la agencia tributaria y ella hace la gestión correspondiente con el pasajero.
Towar przekażemy urzędowi skarbowemu. Urząd przeprowadzi dalsze czynności wobec pasażera. Grzywna w wysokości 150% wartości przemycanych towarów czyni ten proceder nieopłacalnym.
Port Algeciras, Andaluzja. Straż Graniczna znalazła 16 plecaków na pokładzie statku towarowego.
¿Has visto cómo está?
Widziałeś?
Espérate el calor.
Bingo! Otwórz.
Ábrelo, ábrelo.
Doświadczenie podpowiada celnikom, że to narkotyki. Wynik testu to potwierdzi, lecz najpierw trzeba zdobyć całą przesyłkę. Do wody! W jednej z siatek zauważyliśmy podejrzane wybrzuszenia.
Hemos divisado unos sospechosos en una de las rejillas y vamos a inspeccionarlo ahora de nuevo para cerciorarnos con las herramientas, a ver si podemos desmontar la rejilla y a ver lo que hay dentro.
Sprawdzimy je. Narzędziami rozbierzemy siatkę i zobaczymy, co w niej jest. Przynajmniej 6 lub 7. Identyczne plecaki jak te znalezione na powierzchni.
Este es un rebate de varios tipos de drogas.
Mieszanka różnych narkotyków, amfetaminy, kokainy, opiatów i ekstazy.
Anfetamina, cocaína, metanfetamina, opiáceos y MDMA.
Wystarczy jedna kreska, a wynik jest pozytywny.
Vamos, el cocaína salió positivo, pero eso está claro.
To czysta kokaina. Biała dama.
Han sido 417 kilos, con lo que va a faltar unos 25 sacos para poder meterlo, para llevarlo a sanidad, y 400 envoltorios.
417 kg, potrzeba 25 worków i 400 banderol. Dobre trafienie. Do tego trzeba dodać znalezisko nurków.
Han sido seis bolsas de unos 50 kilos aproximadamente y creo que en el pesaje han rondado los 298 kilogramos.
6 toreb po około 50 kg, w sumie prawie 300 kg. Gratuluję! 715 kg narkotyków, które nie trafią na ulicę.